Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Cześć, siemanko widzowie, jesteśmy właśnie u Adriana w GR Łepkowscy.
Cześć, witam.
Siemanko Adrian. Adrian właśnie talerzuje po kukurydzy. Kukurydzę mieliście już, widzieliście u Radkena na kanale. Katana kosiła 85. Chyba największa, które mają w firmie Kamrol. A my teraz właśnie z Adrianem tutaj talerzujemy po tej kukurydzy. Adrian, a powiedz nam może o sprzęcie swoim. Czym tutaj robisz?
Pracujemy dzisiaj największym naszym konikiem w stajni Fendtem 936 i broną talerzową Metalfachu U710. Brona talerzowa jest u nas na testach.
Pierwsze pytanie do ciebie jest od Agrogrzecha. Dlaczego akurat wybraliście Fendta?
Fendta wybraliśmy z tego względu, gdyż po testach wielu marek ciągników po prostu padła decyzja na Fendta. Jego przełożenie mocy, bardzo duża pojemność silnika, co pozwala na efektywność tej pracy wykonywanej przez ten ciągnik. Padła akurat decyzja na Fendta. Myślę, że tak jak z Radkenem rozmawialiśmy odnośnie Fendta, to będzie oddzielny odcinek. Ty, Patryk, nie wiesz, ale my z Radkenem planowaliśmy oddzielny odcinek, więc zobaczycie u chłopaków coś na temat tego byczka.
Kolejne pytanie jest od Pyrotechnika. Masz dużo sprzętów z Pottingera. Jak oceniasz ich pracę?
Praca maszyn Pottingera naszym zdaniem wypada bardzo dobrze. Maszyny są solidnie skonstruowane i spełniają swoją rolę w naszym gospodarstwie.
Na razie postawiliśmy na maszyny zielonkarskie marki Pottinger, lecz jak widać było u chłopaków na kanałach, testowaliśmy również kosiarki ostatnio Kuna, Fendta, poprzednie były Fendta i na filmie nie było, nie udało nam się nagrać, ale testowaliśmy zestaw Samasza.
Poprzednio też były Fendta. Kolejne pytanie od Błażeja oraz Agrokłoska. Jaki areał i ile hektarów masz, Adrianie, do obrabiania ornych oraz łąk?
Areału w naszym gospodarstwie jest lekko ponad 200 hektarów. Gruntów ornych ponad stówka oraz użytków zielonych lekko ponad stóweczka.
Kolejne pytanie do Adriana to czy posiadacie kombajn zbożowy na gospodarstwie?
Posiadamy od 20 ponad lat mój tata zakupił Bizona Rekorda. Kosimy tym kombajnem. Obecnie w tym roku 20 hektary zboża. Aktualnie też jesteśmy po zasiewach tegorocznych. Zasieliśmy tylko 10 hektary zboża, a reszta to kukurydza. Ponieważ zwiększa nam się produkcja zwierzęca w naszym gospodarstwie, jesteśmy na etapie ukończenia budowy obory, w której będzie też film u chłopaków, mam nadzieję.
Na pewno nagramy vloga, damy dla Adriana.
Zobaczymy, jak to będzie. Dlatego potrzebujemy pasz objętościowych, jaką jest kukurydza i z tego powodu tak mało zbóż.
Kogo Adrian najbardziej lubi z PwO Teamu?
<laughs> Nie faworyzuję żadnego z chłopaków. Chłopcy naprawdę są przyjemną ekipą. Pomocni. Zawsze na czas. Kiedy trzeba i chłopcy mają czas. Zawsze są w nagrywkach.
Dokładnie.
Propsik dla nich. Jeśli chcielibyście zobaczyć drugi filmik, drugiego vloga z prac w naszym gospodarstwie, zapraszam Was bardzo serdecznie razem z Patrykiem do zadawania pytań w komentarzach pod tym filmem, który pojawi się już niedługo na kanale.
Dokładnie. Już niedługo na kanale. No i co, Adrian? Ja ci dziękuję za odpowiedź na pytania. Widzom wam dziękuję za zadanie tych pytań. No i co? Jeżeli wam się podobają takie filmiki, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Trzymajcie się, do następnego, cześć!